Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam za tak późną porę, ale pomyślałem sobie, że warto jest zrobić tego typu filmy, ponieważ wychodzę z takiego założenia, że no jak jest właśnie program Warto Rozmawiać, to ja wychodzę z założenia, że warto pomagać. No i też to jest jedyny powód, dla którego robię ten film, ponieważ program Warto Rozmawiać w moim mniemaniu, w mojej opinii był programem bardzo pomocnym, potrzebnym, zwłaszcza w tych czasach. I ten program został usunięty. Dlatego chciałbym Wam przeczytać list otwarty do dyrektora TVP Jacka Kurskiego. Apel o przywrócenie emisji programu Warto Rozmawiać. Uważam, że powinniśmy sobie pomagać, a według mnie warto czasem skręcić troszkę, zboczyć z trasy i popatrzeć, czy aby naszemu bratu czy siostrze nie dzieje się krzywda. Zatem tak, moi drodzy. Oczywiście chciałbym, żebyście na miarę swoich możliwości udostępnili. Uwaga, cytuję list. My niżej podpisani domagamy się natychmiastowego przywrócenia misyjnego programu Warto Rozmawiać, którego emisja została zawieszona 19 kwietnia 2021 roku w telewizji publicznej. Tryb zdjęcia programu z anteny i oficjalnie podany powód: stwierdzenie Komisji Etyki TVP, że jeden z odcinków programu naruszył zasady etyki dziennikarskiej. Wzbudzają uzasadnione obawy o powrót tych samych metod cenzury, której ofiarą ten program padał już kilkukrotnie od 2011 roku. Co charakterystyczne, zawieszenie emisji Warto Rozmawiać poprzedzały konsekwentne działania dyrekcji TVP w celu umniejszenia rangi programu poprzez odebranie mu szerokiej widowni i zepchnięcie go na antenę o mniejszej oglądalności z TVP1 do TVP Info, a następnie do TVP3. Zdjęcie z anteny Warto Rozmawiać odczuwamy jako zamach na wolność słowa, do której to wolności widzowie mają prawo. Telewizji, zwłaszcza publicznej, nie wolno tego prawa naruszać. Podobnie jak Centrum Monitoringu Wolności Prasy Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, które skierowało w tej sprawie apel, uważamy, że decyzja dyrektora TVP Jacka Kurskiego jest represją nie tylko dla twórców programów, ale i widzów. Narusza zasady wolności słowa w demokratycznym państwie i obniża jakość debaty publicznej w Polsce. Domagamy się natychmiastowego przywrócenia programu Warto Rozmawiać na antenę TVP1. I tutaj podpisani Andrzej Rozpłochowski, Adam Borowski, Jadwiga Chmielowska, Andrzej Michałowski, Przemek Miśkiewicz. Moi drodzy, jeśli pozwolimy na to, że jeden z niewielu opiniotwórczych, takich dosyć konkretnych programów, właściwie jeden jedyny w telewizji publicznej, znika i nie zrobimy nic, to już nie będziemy mieć takich mediów. To już Będzie TVP Info, będzie TVN, jakiś tam 24, będzie Polsat News i już nie będzie. My już się prawdy nie dowiemy. Bo zobaczcie, jakie to też było fenomenalne, że w tych czasach jeszcze był ten program i gdzieś ta prawda pojawiała się. Teraz jak ten program został zdjęty, to już nie ma. Ludzie, którzy są nieświadomi, nie będą w stanie dotrzeć do tej prawdy. Nie będą w stanie, po prostu nie będą w stanie. Ten program umożliwiał im to. Po zdjęciu tego programu oni już ślepo idą. Zdjęli dlatego, żeby ludzie się nie budzili. Zdjęli dlatego, żeby ludzie nadal byli w śpiączce i jeszcze, żeby na kolejne śpiączki zapadali. Śpiączki oczywiście intelektualne, śpiączki świadomości otaczającego ich świata, ponieważ oni sobie sprawy nie zdają, gdzie żyją. Nie wiedzą, że są na planecie małp. Nie wiedzą. Ten program im to ułatwiał. Dotarcie do prawdy teraz już nie ma. Dlatego musimy trzymać kciuki tak, jak tylko możemy, żeby ten program się pojawił. Nie dla nas, bo my wiemy, jak jest. Nie dla nas. My sobie możemy pooglądać. Jakaś kolejna dawka wiedzy. Natomiast dla tych ludzi, którzy są nieświadomi, to jest na wagę złota. Dla nich jest to nieodzowne, żeby dojść do normalności. Oni muszą zacząć. Bez tego, bez tej emisji nie zaczną. I to jest najgorsze w tym wszystkim. Że zdejmuje się programy, cenzuruje, ponieważ no jest tylko jedna strona medalu, o czym już kiedyś mówiłem, a każdy kij ma dwa końce, każdy medal ma dwie strony. To nie jest tak, że jest jedna strona, ale o tym już innym razem, bo szkoda mieszać te dwie sprawy. Chciałbym bardzo was zachęcić, żebyście trzymali kciuki, żebyście może nagłośnili tę sprawę, żeby coraz więcej ludzi się dowiadywało, że ten program przestał istnieć oficjalnie, że pan Pospieszalski musi nadawać na Facebookach. Oczywiście kontynuuje swoją pracę i to też trzeba docenić, że nadal jest ze swoimi widzami, nie dla sławy, bo ten program został zdjęty z TVP1 do TVP Info, a później z TVP Info do TVP3. No szkoda, że nie ma jeszcze jakiegoś TVP10, ponieważ gdyby była jeszcze jakaś tam stacja najniższa w hierarchii, to pewnie by ją przenieśli, ten program, do najniższej w hierarchii. Już mi się język plącze. Naprawdę jest dosyć późno, jestem zmęczony, ale postanowiłem, że warto zrobić, że warto pomagać. Tak, warto rozmawiać, warto pomagać, moi drodzy, w życiu codziennym. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że coraz więcej ludzi się o tym dowie, że jakoś to pójdzie do przodu. Trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć. Pozdrawiam was. Pa.